Hej, to drugi odcinek z Minecrafta według mnie. Dzisiaj może pójdziemy do tego cave'a, który zauważyłam, jak obejrzałam nasz poprzedni odcinek, że tutaj w ogóle się znajduje jakiś cave. Ja myślałam, że będę kopać kopalnię, a tutaj cave'ik. Przejdziemy na razie się bez kilofa, potem najwyżej zabijemy się o węgiel, to od razu wielki plus. Tak. E, bardzo długi ogólnie był cave. Normalnie dwie godziny zajęło mi przechodzenie go. Wszystkie tunele wlazłam. Po prostu e, czasami takie cave'y się głupie wygenerują, że aż szkoda gadać. pięć sekund i nawet żelaza jednego. Więc tak, w tym odcinku może pójdziemy na polowanie. Tak, bo nie mam jedzenia. A okropnie mi się przyda. Więc zrobimy sobie ze dwa mieczyki kamienne. No i co? I pójść tylko na to polowanie. Mam jakieś jedzenie jak coś. Jeszcze... Jak coś to arbuzami mogę. Jeszcze żyć z arbuzów mogę, o tak powiem. No więc nie będziemy się gdzieś ekstra daleko, ekstra bardzo daleko oddalać, bo nie chciałabym zgubić tych wielkich gór. Bo ja mam co w domku na nich plany. Wy też słyszeliście zombiaka? Pod ostatnim filmem było tak malutko wyświetleń. Ostatnio widzę, widzę tylko, że pod Mysypy jest, są wyświetlenia. Pod Minecraftem dwa, może jedno. A tutaj proszę bardzo. Ja myślałam, że, że Mysypy to będzie taka nielubiana seria, kiedy miałam dziewięć lat, a, a tutaj proszę bardzo, Mysypy po prostu najwięcej wyświetleń. I w ogóle może ściszę grę. Owieczka. O, malutki kurczaczek. Ajo. Czekajcie, mam pomysł. A już myślałam. Chwila. Kurde. Wyrąbałam na, na ciebie całe arbuzy.
Więc tak, um, tak jak w poprzednim odcinku i pewnie w prawie każdym tak będzie, to pewnie będzie tak to robione, że na każdym filmiku już będę pozdrawiać mojego kolegę kapitana Koksa i odsyłać, żebyście go subowali. I zresztą mnie zasubujcie, bo ogląda mnie masa, no już nie masa, bo masa to ogląda sławnych youtuberów. Dużo osób też mnie ogląda, a nikt chyba nie subskrybuje. Sprawdzę to po odcinku na... Bodajże teraz będzie Finn i Jake albo Mysypy. Sprawdzę sobie, ile dokładnie mam subskrypcji. W ogóle na Mysypy, no znowu reklama. Na Mysypy cały czas trwa konkurs na to, żeby mi wysyłać prezenty i kto najwięcej prezentów wyśle, ten dostanie te ładne włosy, które pokazywałam w którymś odcinku i jedną rzecz z moich mebli, którą by chciał. Którą by chciał. Ja pozwalam wszystkie, więc proszę bardzo, zachęcam do, do no nie subskrybowania, no bo do subskry... Zachęcam zresztą też do subskrybowania, do wysyłania prezentów na Mysypy. I muszę znaleźć drewno. Węglem już przepalimy. Mówiłam, że nigdy nie przepalam, ale to jest wyjątkowy przypadek, w którym nie mam nic do jedzenia. Poczekajcie, nie patrzę. Wiem, surowe mięso, nie patrzę. Słuchajcie, zrobię cięcie, bo widzę, noc się robi. Albo zresztą, mam łóżko, czy nie mam łóżka? Mam niby wełnę na łóżko. Dobra, gdzie jest zombie? Poczekajcie, zrobię cięcie, znajdę go, zabiję i się prześpię. No hej, już jestem. Przespałam się, zabiłam tego zombiaka. O, to w ogóle... Kości mamy! To od dzisiaj, jak oczami jaskiniowca, nie będę bić mieczem. Będę bić kością.
Pff. Jeszcze jajko mi kura zniosła. No znowu nie mogę sprintować. Powiedzcie mi, czemu tak jest, że mi tak szybko głód spada. No, idziemy. Tutaj już trochę większy cave'ik. Co mnie bije? Ujedź się! Poczekajcie chwilę, przejdę cave i do was wrócę. Cześć, pół godziny mi gdzieś to zajęło, ale mam żelazne rzeczy z tak pochodni spawner mobów. O! Punch jeden. Gdyby nie mogło być lepszych enchantów. Ej, teraz sobie coś uświadomiłam. Mamy pszenicę, możemy zrobić ciasteczka. Ym, I jeszcze jedno. Wytłumaczycie mi, gdybyście wiedzieli, jak się wyłącza reklamy. Bo ja nie cierpię tego. Nie trafiam w krzyżyk, włączaj mi się jakieś reklamy. I po prostu nie wiem. Uuu, smite dwójka. I mamy chlebka. Idziemy dalej. Dobra, idziemy teraz w ten korytarz. Gdyby był drugi spawner mobów, albo, nie wiem, twierdza. Albo opuszczona kopalnia, albo coś w ten deseń ogólnie. To by było świetnie.
Dobra, lecimy, lecimy gdzieś daleko stąd, daleko stąd. O, tutaj teraz wejdziemy. To chyba jest ten jeden z tych bardzo kończących się cave'ów albo nie kończących się cave'ów. I chyba to będzie ten cave niekończący się. Bo tak idę, idę, mam trzydzieści osiem pochodni, tak poza tym już. Co, jeszcze wpakowałam się. Dobra, idziemy. Yy, napiszcie mi w komentarzach, jeśli chcecie na przykład zobaczyć mnie, mojego psa, który zresztą teraz mi pomaga nagrywać. Siedzi obok mnie i na mnie leży. Z YouTube'em chciałam zacząć jako chyba trzynastolatka, ale mama mi nie pozwalała, więc zaczęłam dopiero teraz. Lol, będzie niedługo na set. Myślałam, że tu Gacek jest. I chcecie, żeby ta seria była na hard, czy tak jak teraz jest na easy, a czasami jak coś pokazuję na peacefulu. Czy ma być wiecznie na easy, czy ma być na hardzie? No, najłatwiej. Wychodzimy już z tego cave'a, potem go obejdziemy całego, bo dzisiaj już skończy mi się pochodnie. W następnym odcinku może to zrobimy. Dzisiaj trochę pozwiedzaliśmy kopalnię i byłam razem z wami, chyba to widzieliście, powinniście chociaż. Byłam na polowaniu w kopalni. Mamy żelazne rzeczy, co najważniejsze.
I teraz tak, niech ktoś mi powie, jak ja mam stąd wyjść, bo chcę już do domu, a nie znam drogi do domu. U, cave się zrobił. Najłatwiej. Jejciu. Teraz powinnam się zmieścić w tych piętnastu minutach. Dlaczego piętnastu minutach? Bo mam jakiś limit dziwny. Dobra. I teraz cały czas lecimy do góry. Ale ja byłam głęboko. Chociaż sobie kobla nazbieram. A! E, coś stało. Dobra, tak jak mówiłam, chociaż sobie kobla nazbieram. Tak, kobla sobie nie nazbieram, zapomniałam, że kopię się dwie kratki do przodu i dwie kratki... Dwie kratki do tyłu i dwie kratki się podnoszę, więc... Przepraszam za to, że jestem taka niedokładna i was zmylam. Ale no cóż, co na co poradzić? Co zrobisz, jak, co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Więc ja już będę powoli kończyła. Nagrywam ten filmik już czternaście minut, a mam ten limit. No to papa, trzymajcie się, cześć! Chociaż jeszcze się może pożegnam w takim jaśniejszym... Tak, nie mam podni. To żegnaj się, żegnajcie się, cześć! Tylko macie zostawić lajka.